Dzień dobry. W ramach serii zajmującej się porządkowaniem pewnych powszechnie wydawałoby się zrozumiałych, jasnych pojęć, a także przypisywaniu im konkretnych zadań, zachowań, zajęć, tak aby nie tylko rozumieć, co one naprawdę znaczą, ale żeby zechcieć z tego skorzystać i wprowadzić w to w swoje życie. Dzisiaj będę mówiła o tym, co to znaczy tak naprawdę kochać siebie. Bardzo często o tym mówimy. O miłości do siebie powtarzają naprawdę różni ludzie, niemalże na okrągło się o tym słyszy. Kiedyś nie słyszało się w ogóle, ale ciekawa jestem, czy faktycznie każdy tak naprawdę zdaje sobie sprawę z tego, o czym mówi. Bo jak się popatrzy dookoła, to niektórzy po przyjęciu do wiadomości o tym, że poczucie własnej wartości to jest także miłość dla siebie, że trzeba siebie kochać, że potrzebna jest miłość własna, jak to mówią niektórzy, no w oparciu o tę wiedzę budują sobie piękny narcyzm. I takich narcyzów dookoła jest bardzo dużo. I kiedy ktoś próbuje ich naprowadzić na może nieco lepszą drogę relacji samego ze sobą, no to słyszy wtedy, że no cóż, on siebie przecież kocha. Oczywiście myślimy o ziemskiej miłości, myślimy o tym, jak kochamy kogoś, jak kochamy dzieci. Tyle tylko, że ta nasza miłość do innych osób i do tych dzieci, no niestety jest niedoskonała, ponieważ właśnie nie zaczyna się ona od tej miłości dla siebie, od tej prawdziwej miłości, od tej miłości, która jest duchowa. To rozumienie miłości dla siebie to nie jest pobłażanie, rozpuszczanie siebie, spełnianie wszelkich swoich zachcianek i tak dalej. Ta miłość dla siebie ma charakter bardzo duchowy i jest to kolejny etap jakby życia, na który człowiek się wznosi. To nie jest tak, że idzie się na jedno szkolenie, na jakieś szkolenie, usłyszy się kochaj siebie i zaraz tak po prostu zaczynamy siebie kochać właśnie tak, jak trzeba. Myślę, że to, o czym będę tutaj mówiła, nie każdego zachwyci. Mogą być takie osoby, które poczują pewne odepchnięcia, bo wiecie, jak to jest. To jest tak, że jeżeli coś nam się specjalnie nie podoba, to w sensie takim, że no wymaga to od nas czegoś za dużo, e, chce się, żebyśmy coś tutaj zmieniali za bardzo, jest to dla nas takie bardzo wygodne, no to wtedy po prostu wylewamy dziecko z kąpielą, Odstawiamy tę rzecz i nie wierzymy w to, przesada i w ogóle, no bo nie chcemy tego podjąć. I ja to doskonale rozumiem, dlatego że ja też tam byłam. Ja byłam w tym miejscu. Ja byłam w tym miejscu, kiedy jak usłyszałam po raz pierwszy, co to znaczy kochać siebie, no i <laughs> popatrzyłam na to, jak to wygląda w moim życiu, a przecież przekonana byłam, że ja już siebie kocham, że ależ oczywiście, no to miałam bardzo podobną postawę w pierwszym momencie. Chciałam to po prostu zostawić, przesadzają, mówię, i co to w ogóle znaczy takie duchowe podejście i tak dalej. No na szczęście nie trwało to długo, dlatego że w moim życiu dzieje się tak, mam nadzieję, że w twoim również, że jeżeli coś jest dla ciebie dobre, jeżeli coś jest dla ciebie właściwe, jeżeli warto by było, żeby się tym zająć, to nie tylko z jednej strony o tym słyszysz. I u mnie też tak było, że tutaj Wayne Dyer, tu Marianna Williamson, tu ktoś jeszcze i jeszcze. I jakby mówię, o, o, skoro i tu słyszę, i tu widzę, i tu czytam, to chyba trzeba do tego podejść porządnie i poważnie. I tak to się zaczęło. Ale tak, miłość dla siebie wymaga ro- rozumienia i podejścia duchowego. Jest potrzebne zaczęcie od tego, żeby w ogóle zrozumieć, że jest się, jest się częścią jedności, częścią całości, że nie jest się taką oddzielną, odseparowaną e, istotą. To jest robota naszego ego i to jest coś, co powoduje, że nie jesteśmy szczęśliwi, że niedobrze się czujemy. No właśnie dlatego, że wydaje nam się, że jesteśmy sami, samotni, a ten pierwszy punkt, i on nie jest wcale łatwy, często dochodzi się do niego dopiero za sprawą medytacji czy takiego głębokiego relaksu, to jest ten moment, żeby poczuć się jednością ze wszystkimi, ze wszystkim, z tym wszystkim, co jest. To jest bardzo ważne. To jest takie duchowe podejście w ogóle generalnie do życia, do, do tego, jak funkcjonujemy. I ta miłość do siebie zaczyna się od otwarcia niejako, czy otworzenia kanału tej miłości. Miłość musi mieć drogę, musi mieć którędy iść. Miłość dla siebie, a potem w konsekwencji dla innych, nie rodzi się w nas. My nie jesteśmy takimi cudownymi stworzeniami, aż jesteśmy cudownymi jak najbardziej, ale Aż nie takimi, żeby tę miłość samemu wystarcza, y, tworzyć, wytwarzać, ale też i nie ma takiej potrzeby. Dlatego, że jeżeli jesteśmy w jedności, jesteśmy w jedności z wszechświatem, ze źródłem, możemy powiedzieć, z Twórcą, z Bogiem, naprawdę nie ma znaczenia, jak się to nazywa i nie ma znaczenia, jak się to rozumie, bo to nie jest moja sprawa, aby komuś budować światopogląd w jakikolwiek sposób. Ludzie mają swoje światopoglądy. To, o czym ja mówię, to mówię o tym, co już dziś wiadomo, z, nawet z różnego rodzaju badań, między innymi można znaleźć takie badania w książce, bardzo dokładne, w książce Duchowość bez religii, do której przeczytania bardzo mocno zachęcam. Napisał ją Johann Hari. Jest jeden, jest John Harris. Nie, John Harris ją napisał. Johann Hari napisał a, inną książkę y, na temat depresji. I to jest, tam te badania pokazują, jak człowiek może poczuć się tą jednością z, ze źródłem i jak człowiek może czuć, odczuwać miłość do siebie i do wszystkich. Bo tak jak powiedziałam, zaczyna się od siebie. I ten kanał miłości musi być otwarty. Co tu jest potrzebne, żeby on był otwarty? No przede wszystkim nie można być materialistą. Materialistą w wymiarze filozofii, takim, co to tylko szkiełko i oko. Oczywiście, że jest materia. Energia też może być materią. Oczywiście, że są drobne cząsteczki, że to wszystko jest na, w, dookoła nas, w nas i wszędzie. I właśnie dlatego możemy mówić, że jesteśmy jednością ze wszystkim, jednością z tym wszystkim, co nas otacza. Właśnie z tego samego powodu część z tych elementów znakomita jest w ogóle niewidzialna, ale chodzi po prostu o to, żeby no, przyjąć do wiadomości, że jest ta miłość źródła, że jest ten początek, że jest ta siła, której my też w jakiś sposób jesteśmy częścią poprzez to, że wszystko jest jednością ze wszystkim. I to, to wymaga pewnego wejścia na inny sposób myślenia. Dla niektórych ludzi na jakimś etapie ich życia, czasami w ogóle w życiu, to jest nie do osiągnięcia. I dlatego ten świat składa się głównie z ludzi, którzy siebie nie kochają i którzy w konsekwencji również nie kochają prawdziwie innych, nie wylewają tej swojej miłości z siebie na innych, no bo, bo nie ma, nie mają ich w sobie. Czyli ten kanał, żeby był otwarty, Ko- konieczne jest takie założenie. I bardzo możliwe, że w tym momencie jakieś osoby przestaną oglądać ten film. Pewno te, które tego jeszcze nie mają. Ale ja bym radziła poczekać do końca. Może się okaże, że, że warto będzie jednak coś więcej tutaj zrobić. Dlatego nie da się kochać siebie, jeśli się wierzy tylko w szkiełko i oko i już. To jest po prostu, no, można powiedzieć, że to jest takie założenie, z którym naprawdę nie ma co dyskutować. Następnie trzeba sobie jakby odwołać się do tej duchowej części siebie samego. Dlatego, że my się składamy, wiecie, z tego swojego obrazu, z tej jaźni, z tego, co sobie wiemy, to jak się ukształtowała nasza świadomość, też częściowe obrazy z podświadomości, z ego. To są wszystko takie rzeczy, które żeśmy sobie stworzyli. A tutaj my się chcemy odwołać do tego naszego prawdziwego ja, do tego ja w naszym środku, które jest nie tylko naszą prawdziwą częścią, ale również naszą wspaniałą częścią i naszym takim portalem do tej miłości, do tej miłości wszechświata, do tej miłości Twórcy, Stwórcy, Kreatora, źródła Boga. Tam się trzeba odwołać. Ten, to miejsce jest w sercu. Serce jest takim portalem. Czyli jeśli ktoś znowu przywykł i nauczył się funkcjonować wyłącznie w oparciu o korę mózgową, wyłącznie w oparciu o myślenie, niełatwo mu będzie to zrobić. Tutaj na, w tym moim, na moim kanale jest taka medytacja serca. Proponuję tym osobom, aby do niej zajrzały. Dołączę zresztą link, który to ułatwi w opisie, bo trzeba uruchomić serce, trzeba poczuć serce, trzeba je uruchomić, dlatego że przez to serce będzie szło właśnie połączenie. Połączenie i do naszego głębokiego ja, do naszego wyższego ja, do, do duszy, <laughs> jeśli wolicie, bo to jest też bardzo dobre określenie, tylko nie dla wszystkich jakby takie oczywiste. Jak się powie wyższe ja, to jakoś dziwna sprawa, więcej ludzi to przyjmie niż wtedy, kiedy powie się dusza. Ale to nie w słowach akurat w tym wypadku rzecz, tylko w tym, aby się do tego odnieść i aby to poczuć. I poprzez to właśnie nawiązujemy kanał z tą miłością przez duże M, z miłością absolutu. My mamy wszelkie dane po temu, żeby siebie kochać i żeby być wypełnionym miłością. Powstaliśmy z miłości, z miłości Twórcy, z miłości naszych rodziców. Moment, w którym żeśmy zostali poczęci, był momentem uniesienia, Bardzo często, nawet jeśli nie było tam w tym miłości czy miłości ziemskiej ty, tych dwojga ludzi, to to uniesienie było znakomitym kontaktem z wszechświatem. Tak to też jest, że pewne szczytowe jakby doznania, uniesienia, no są właśnie takim chwilowym, ale bardzo silnym kontaktem z miłością, z miłością, która, w której jesteśmy tak naprawdę skąpani. Rzecz tylko, żeby do niej dotrzeć. I co trzeba zrobić dalej? No trzeba oczyścić ten kanał miłości. Dlatego, że bardzo często ten kanał jest zanieczyszczony. Potrzebujemy wybaczyć sobie albo innym. Potrzebujemy odejść, to też się dzieje poprzez wybaczenie, od nienawiści czy niechęci nawet w stosunku do jakichś osób, czy w stosunku do siebie. Jak wiele osób żyje z jakimś poczuciem winy, z jakąś niechęcią, z jakimś takim wcale nieprzyjaznym stosunkiem do siebie, ze złością nawet do siebie. Mówią o tym. Tego nie może być. Dlatego, że jeśli to jest, to niestety kanał po prostu jest no, gdzieś tam w różnych miejscach niedrożny. I dlatego nie można tak naprawdę siebie wtedy kochać. Co trzeba zrobić? Trzeba sobie wybaczyć. Są różne sposoby na wybaczanie sobie i na wybaczanie innym osobom. Też bardzo do, dużo o tym mówię. Proszę poszukać tego na, na moim kanale, proszę poszukać tego w podcaście, dlatego że to jest ogromnie ważne. Bez tego nie będzie tej miłości. Czyli już wiedząc o tym i starając się na tyle, na ile możemy, łączyć się z, ta, z, tym, z tą miłością, łączyć się z tym dobrem, łączyć się z tym wszechświatem, trzeba po prostu nad tymi rzeczami popracować. Kiedy to zrobimy, kiedy to jakby te kolejne punkty, o których mówię, zostaną zrealizowane, to poczujemy, naprawdę poczujemy, poczujemy w sobie miłość, poczujemy w sobie takie ciepłe, rozprzestrzeniające się po nas uczucie, takie, którym koniecznie chcemy się dzielić, takie, że usta się układają w uśmiechu, że wszystko po prostu robi się raptem jakieś lepsze. I to jest ten moment, w którym zaczynamy się kochać. To jest ten moment, w którym już nigdy nie będzie tak samo. Będzie lepiej. A skąd wiadomo, że ta miłość nas wypełnia i że wtedy będziemy się zachowa- zachowywać zgodnie z nią? No, można też to poznać po tym, jak my się zachowujemy, co my robimy.
Tak przy okazji, dla ścisłości, można zacząć robić te rzeczy również wtedy, kiedy jeszcze nie czujemy tej miłości do siebie. Bo tak jak z miłością ziemską, ta miłość też tworzy się w procesie naszego działania, w procesie naszego właściwego stosunku do siebie i do innych osób. Czyli to też jest coś, co natychmiast warto jest wcielać w życie. Co robimy? Odczuwamy wdzięczność za naszą każdą komórkę. Naprawdę. Wdzięczność za to, co mamy. Co mamy, myślę o naszym ciele. Myślę o naszej konstrukcji. Myślę o tym, kim jesteśmy. Wdzięczność to jest w ogóle główny motyw miłości. Tej miłości, o której tutaj mówimy. Miłości z poziomu duchowego. Miłości, która łączy nas ze wszystkim, co jest. Jesteśmy wdzięczni i tę wdzięczność odczuwamy niemalże do wszystkiego. Zachwycamy się sobą, ale nie zachwycamy się sobą na zasadzie takiej, ach, jakaż ja jestem piękna, najpiękniejsza, mądra, najmądrzejsza i tak dalej, tylko zachwycamy się sobą jako cudem. Zachwycamy się tym, jak jesteśmy skonstruowani. Zachwycamy się tym, jak wiele rzeczy możemy zrobić. Zachwycamy się tym, jak mo- możemy doświadczać tego życia, jak możemy to przebywa-, prze-, przeżywać. To niekoniecznie jest taki zachwyt, który sobie e, uświadamiamy, że się zachwycamy, ale to jest właśnie ta, ta wdzięczność, e, to ach, to takie wow, to znowu jest poczucie e, tak naprawdę miłości, tylko zmieniającej nieco formę, ale tej samej fantastycznej energii. Zachwycamy się też innymi cudami, zachwycamy się innymi ludźmi, zachwycamy się tym, co jest dookoła nas. Ale co ciekawe, nie porównujemy. Zachwycając się pięknem innej kobiety czy jakiegoś innego, e, innej rzeczy, którą mam również ja, nikomu do głowy nie przychodzi, kto kocha siebie, żeby pomyśleć, które jest ładniejsze. Czy jej, czy moje, czy ja jestem ładniejsza, czy ona jest ładniejsza. Nie ma w ogóle takiego podejścia. No przecież jesteśmy wszyscy jednością. Przecież jesteśmy wszyscy tym, tą samą materią, energią raczej. W związku z tym zachwycam się, ale to tak samo jakbym się zachwycała sobą. Czyli jest ten, ten zachwyt w nas. Patrzymy sobie w oczy, w lustrze, prawdziwie i z przyjemnością. Uśmiechamy się do siebie szczerze. To też jest objaw miłości do siebie. To w pewnym momencie sprawia nam nawet przyjemność. Ja potrafię patrzeć sobie w oczy do takiego momentu, kiedy aż czuję, że patrzę w oczy duszy, że mam do czynienia no, z czymś takim najgłębszym właśnie w tym momencie.
I to jest też bardzo piękne uczucie. Mówimy o sobie z miłością. Traktujemy siebie jak ukochane dziecko. Czyli no wiadomo, co się wtedy robi, jak się traktuje siebie jako ukochane dziecko. Ma się dla siebie cierpliwość. Mówi się o sobie dobrymi słowami. Mówi się rzeczy dobre, takie, żeby ta osoba, my w tym momencie, żebyśmy jak najlepiej się czuli, jak najlepiej wzrastali, jak najlepiej, jak najbardziej czuli się właśnie kochani. Czyli trzeba mieć do siebie cierpliwość, mówić do siebie z miłością. Dajemy sobie wtedy wszystko, co wartościowe, jedzenie, ubieramy się w miłe rzeczy. Miłe, takie, które są przyjemne dla ciała, które są przyjemne dla tego, co, do tego, co robimy. Jak w zależności od tego oczywiście, jakie zajęcia nam tutaj towarzyszą, co takiego przychodzi nam robić. To jest bardzo ważne, żeby ubierać się w rzeczy, które nas nie cisną, nie gniotą, nie krępują, tylko są dla nas miłe. I oczywiście kupujemy takie rzeczy, które nam się podobają. Człowiek, który kocha siebie, nie robi nic na pokaz, robi dla siebie, naprawdę dla siebie. To, co dla niego jest ważne. Bywa też, że miłość dla siebie wymaga współczucia. Sobie. Wymaga tego, żeby się przytulić, objąć. Objąć tak, jak ten pan na okładce do tego filmu. To jest bardzo ważne. Masz siebie. Masz siebie, przytulasz siebie, kochasz siebie i jesteś dla siebie dobry, bo coś się zadziało takiego, że potrzebujesz właśnie takiej dodatkowej troski czy dodatkowego współczucia. Zamiast się popędzać, zamiast sobie wymyślać, to w różnych sytuacjach można po prostu podejść do siebie z miłością właśnie i okazać sobie to współczucie. To o wiele lepiej funkcjonuje. Dlaczego nie robimy? Nie dajemy sobie wycisku. Jakże często słyszę, że ktoś mówi, że dał sobie wycisk i jeszcze się cieszy, jeszcze się chwali, tak jakby to było coś naprawdę fantastycznego, że on sobie dał ten wycisk, bo, bo, bo taki jest. O, czy ktoś, kto kocha kogoś, to daje mu wycisk? Nie sądzę. To nie jest właściwe podejście. My nie mamy naszego ciała po to, żeby mu dawać wycisk.
Z miłością powinniśmy podchodzić również do ruchu, do tego typu rzeczy jak ćwiczenia i tak dalej. Ale tutaj nawet nie chcę mówić nic więcej, bo tak silnie jest zakorzeniona w naszym rozumieniu w dzisiejszych czasach tej fizycz-, fizyczności i tego ruchu, tego fitnessu i różnego, różnych innych sposobów na to, żeby ciało było sprawne, że no, nie, nie chcę po prostu wdawać się w żadne dyskusje. Chcę tylko powiedzieć, że z całą pewnością osoba, która wykonuje jakieś ćwiczenia, które zbyt wiele kosztują ją wysiłku, które są bolesne, które sprawiają jej ból i tak dalej, nie jest osobą, która kocha siebie. Nie porównujemy siebie, to już o czym mówiłam. Nie porównujemy siebie do innych, nie patrzymy pod tym kątem na filmy, nie patrzymy pod tym kątem na magazyny i tak dalej. Nie oskarżamy siebie. Obce nam jest poczucie winy. Nie tylko dlatego, że wybaczamy, ale także dlatego, że jeżeli człowiek wypełniony jest miłością, to tak naprawdę niewiele rzeczy się dzieje takich, gdzie faktycznie trzeba sobie wybaczyć. Pamiętam, że lata temu wybaczałam sobie co jakiś czas. Potem sobie nawet wyrobiłam taką technikę wybaczania instant, wybaczania natychmiast. Natomiast teraz, kiedy od czasu do czasu robię sobie rachunek sumienia, to nie mam co wybaczać. Nie mam z czego się spowiadać tak naprawdę sobie. Nie mam tutaj nic, gdzie mogłabym poczuć jakąś winę. A to zasługa tej miłości. Bo miłość robi zazwyczaj rzeczy dobre. I w stosunku do siebie, i w stosunku do innych. W związku z tym no nie ma potem jakby tego powodu, żeby gdzieś tam sobie wybaczać. Również miłość nie mówi o sobie językiem bez miłości. Nie nazywa się żadnymi słowami niedobrymi. Nie przykleja sobie jakichś nalepek nieładnych, nalepek, które znaczą niedobre rzeczy. Nie używa słów wulgarnych w stosunku do siebie w żadnej sytuacji. I wreszcie ostatnia rzecz. Ból tylko wtedy, kiedy jest to potrzebne. Kiedy potrzebna jest operacja, kiedy potrzebne są jakieś zabiegi dentystyczne czy jakiekolwiek inne. Człowiek, który kocha na siebie naprawdę, nie będzie sobie dawał bólu po to, żeby się, nie wiem, upiększyć, poprawić. Wiecie oczywiście, o czym myślę. Wszelkie operacje kosmetyczne, plastyczne, czy jakkolwiek to nazwiemy, które nie są potrzebne, temu, żeby zaradzić coś, czemuś, co się stało niedobre, tylko poprawianie tej urody. Wszelkie takie bolesne zabiegi, które w konsekwencji mają powodować, że jesteśmy ładniejsze czy ładniejsi, a proszę zwrócić uwagę, że tutaj wchodzi również ten element porównywania się do innych osob, osób, to nie są elementy, które człowiek, który kocha siebie, stosuje. To nie są elementy, które człowiek, który naprawdę jest w jedności ze wszystkimi, ze wszystkim, co jest, potrzebuje w ogóle wprowadzać do swojego życia. Pamiętacie? W pierwszej części mówiłam, że patrząc na siebie, widzi cud. Piękno jest w oczach patrzącego. Czyli jeśli kocham siebie i patrzę na siebie, to to, co widzę, to jest ta moja prawda. I ja nie wiem, jaka jest inna prawda, ale żyję w swojej prawdzie, kocham siebie, w związku z czym nie potrzebuję porównań, nie potrzebuję e, różnych innych odwołań się do takich czy innych zasad, takiej czy innej mody, takich czy innych elementów. Po prostu jestem sobą i to powoduje, że nie mam potrzeby dokonywania różnego rodzaju operacji. Dlaczego warto siebie kochać? Warto siebie kochać dlatego, że życie się w ogóle zmienia. Życie jest nie tylko piękniejsze, nie tylko lepsze, ale staje się ono również pełniejsze, bo tak naprawdę nie ma na świecie nic bardziej wartościowego, nic piękniejszego niż miłość. A, a w tej miłości ta miłość dla siebie jest fragmentem niezbędnym. Fragmentem, bez którego nie byłoby żadnej innej miłości. Nasz związek samego ze sobą jest naszym najważniejszym związkiem. Jeśli zadba się o ten związek, to wszystkie inne związki ułożą się zdecydowanie piękniej. Dziękuję bardzo. Kochajmy siebie.